Witajcie w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wielki event w Fortnite. Zapraszam do odcinka. Więc tak, jak tu możecie widzieć, jest klip z gry. Chodziło mi, tu, chodziło mi tutaj, że Homer wrzucił odłamek punktu zerowego i teraz ko-, dlatego kominy teraz mają niską grawitację. Ale dobra, to już było z tydzień temu, więc teraz omówię event. Em, event będzie dzisiaj, to będzie podobno największy event według leakerów. Ma trwać on ponad, ponad trzydzieści minut. To jest, to jest mega dużo, zważając na uwagę, które niektóre, które eventy, niektóre, przepraszam, które trwały dwanaście minut po prostu. A tutaj jest trailer eventu właśnie tego. Zobaczcie sam, jak on wygląda.
To nasza szansa. Lepszej już nie będzie.
No wygląda epicko, żeby jeszcze raz, żebyście tego nie przeoczyli. Event, otwierają się jego bramy, czyli że można wbić na event już o dziewiętnastej dwadzieścia i warto to zrobić. Tutaj zresztą macie napisane, a sam event się odbędzie o dwudziestej. Najlepiej być naprawdę półtorej godziny przed tym eventem, bo to ma być największy event i nie wiadomo, ile może być ludzi. A tutaj właśnie pokazuje się, że event się nazywa Godzina Zero i że siódemka powraca. W końcu fabuła będzie mieć... W końcu fabuła będzie lepsza, bo w tym rozdziale szóstym nie była zbyt za dobra, ale teraz będzie bardzo dobra. Chapter finał, finał chapteru, fabuła właśnie. Nadzieja i Jones to są bohaterowie, którzy walczą z demonem. Z demonem. Demon ten się wziął z portalu rozdziału szóstego. Nie wiem, czy pamiętacie wtedy, kiedy były te maski. I to było też, był pod postacią ośmiornicy, ale teraz jest taki w całej postaci. Ma być właśnie powrót siódemki, co to ma być wspaniałą wiadomością. A to są też, nie wiem, czy zauważyliście, ale te postacie mają być w rozdziale, w sensie, że te postacie były w rozdziale szóstym w danych sezonach i one, ma, i one mają nam pomóc em, w walce z tym demonem. Na przykład Homer w gaciach to teraz jest Homer, nie? Star Warsy to był mini sezon Star Warsów. M Godzilla to było w rozdziale szóstym sezonie pierwszym. Tak samo Kong.
Em, I tak dalej, i tak dalej. Więc to zapowiada się bardzo ciekawy i wielki event. No i co? No i ja już nie mogę się doczekać eventu, to ma być największy event w historii, jeszcze raz powtarzam. Event będzie można wejść o dziewiętnastej dwadzieścia już. A sam event się rozpocznie o dwudziestej, warto być półtorej godziny przed eventem. Em, podobno mają być jakaś próba nowych serwerów, ale nie wiem, jak to ma niby działać. Teraz po evencie podobno ma być ujawniony chapter siódmy, nie wiem, może trailer pokażą i to było na tyle. Ja już się z wami żegnam. Martwcie się, w lobby jest jeszcze specjalna zakładka. To na razie.